Czołem, dzisiaj mijają 3 miesiące, odkąd publikuję filmy i mała zmiana. Dziś u mnie maluszek. Jest mała rzecz do zrobienia. Taka tutaj widzicie rdzewka. Z nią będziemy dzisiaj pracować. Więc zaczniemy od zdjęcia tych fajnych kół z ładnymi felgami. Nadkola, tutaj z tyłu ten chlapacz. No i oczyścimy, zobaczymy, co tam jest. I co? Zdziwieni tymi dziurami? Tutaj od środka, tutaj na zewnątrz i tutaj kilka dziureczek, nie? Tutaj, tutaj, tu się coś zaczyna, tutaj jest dziureczka, tutaj jest dziureczka. No nie mówiąc już o tych tutaj do góry, nie? Dobra. Jaki mam teraz na to plan? Tak jak idzie tutaj to oczyszczone, to to zostanie wycięte, tylko że najpierw sobie dorobię element, czyli pewnie z kartonu albo z papieru, zobaczymy, co będzie lepiej się tutaj układało. Dorobię sobie szablonik, z którego wytnę, na podstawie którego wytnę blachę i przygotuję już element, który będzie miał tutaj zostać wstawiony. Zanim wytnę cokolwiek, to już chcę mieć ten element, dlatego że tutaj widzicie, tu jest jedna płaszczyzna, która idzie w tą stronę. Tutaj ten łuk, on schodzi się coraz wężej i znika. No i tutaj kolejny łuczek. Chciałbym jednak mieć z czego odtwarzać. Kurczę, tu jest jakiś bąbelek. Sprawdzę, co to jest, bo żeby nie było, że zaraz tutaj też będę musiał wyżej zrobić, a sobie dorobię mniejszą tą reparaturkę. Dobra, nie ma co za dużo gadać, trzeba robić. Miałem dorabiać, ale okazało się, że koszt reparaturek całej takiej na obie strony to 50 zł, więc stwierdziłem, że nie ma sensu dorabiać, dokupię tak już pasującą i wymienię to, co kupiłem.
Jak widzieliście, trochę nawycinałem. To było tam w środku i to będzie dorabiane jako pierwsze. Później to było w tym miejscu, to też zostanie dorobione, ale to zostanie dorobione na końcu, jak już będę wiedział, jak tutaj to powinno się kończyć. To było wycięte jako pierwsze, no ale zajrzałem do środka, że to całe jest takie, więc wyciąłem tak wysoko, jak uważałem, że jest rdza i praktycznie trafiłem. Nie, tutaj już jest ok, tu się rdza zaczynała. Zaraz jeszcze pewnie będę patrzył w górę, jak sobie wszystkie te zaciory oczyszczę. No ale tam już dalej nie będę wycinał, jedyne co, to zabezpieczę airstopem i tak dalej, żeby wiecie, za dużo nie wycinać oryginału. Dalej tutaj sobie oczyszczę i tak jak mówiłem, pierwsza blaszka do dorobienia, najprostsza. Ona tak jak zawsze, lutospawanie. Tutaj do środka da się dojść, więc wosk od razu po lutospawaniu. Nie będę tutaj też jakoś tego nie wiadomo jak w środku oczyszczał, tylko tak, żeby, wiecie, nie przeszkadzało w kolejnych pracach. A tak, no to tylko na wierzchu ten spaw będzie wyrównany i tak dalej, nie? W środku jakby to będzie trochę strata czasu, a tak wiem, że będzie dobrze trzymać. Zabezpieczymy to przynajmniej tu w środku, tutaj też gdzieś, a tutaj są wyżej, już pokazuję gdzie jest taka zaślepka. To się da zdjąć i tu są dwa otwory, więc tymi otworami dojdziemy sobie wężykiem, żeby tutaj wszystko zabezpieczyć. No i robimy dalej, nie?
No, to maluszek jest już w takim stanie. To na dzisiaj tyle. Trochę pada, więc muszę się spieszyć. Jak widzieliście, spawanie trochę problematyczne, ale za to zgrzewanie bez żadnych problemów. Jeszcze trochę pracy mi tu zostało, bo muszę to jeszcze wyrównać. Pierwsze cynowanie za mną. Myślę, że źle nie wyszło. Jeszcze trochę tutaj zostało, wiecie, no muszę pomalować go jeszcze na biało. Na razie jest w epoksydzie. Więc jeszcze trochę szlifowania tak dalej, no ale już niedziela, więc trzeba montować film. Na dziś to tyle. Do zobaczenia w następną niedzielę. A ten tęskni tylko i czeka.